Wiesz, znać
Z szacunku dla
Po, panowie,
sytuację.
ciebie. Z szacunku dla Huberta.
stop. Teraz ty mówisz, potem rzucamy szota.
Brawo, brawo, brawo.
Jedziesz. Tylko też nie możesz mówić przez pięć minut.
Panuj nas, ale nie, mam prawo, bo po to tu jestem, tak?
Dawaj, ale on też musi coś mówić.
Ale mówi cały czas i mnie przekrzykuje.
Nie do
Oj, oj,
A ty jest, a
końca.
oj, nie spłakaj się.
Marcin...
Beksa, puśćcie w filmie Beksa jeszcze.
Nie, Hubert, a ty jesteś od
Dawaj, stop,
<laughs> Tyburski
tego...
stop, Paweł.
Beksa. Proszę puścić
Młody...
Marcin, Marcin, proszę cię o to.
szota Tyburski Beksa. Nie dotykaj mnie, kurwa.
Zrób to dla mnie, a teraz e, ty mówisz, dawaj.
Tyburski Beksa.
Zaraz to puścimy, spokojnie, dawaj.
Zaraz, dobrze. I teraz tak. Przez życie szedłem, raz prosiłem, drugi raz prosiłem,
Masz czterdzieści sekund włączone?
Uspokój się,
często...
czterdzieści sekund, czterdzieści sekund.
uspokój się.
Boże.
Dokończy, dokończy się i
Nie uspokój się, kurwa, bo ja wyjdę.
Te emocje, te emocje jego są okropne, ale
biorę szota. Marcin, dawaj.
A to prawdziwe, ale
poradzi sobie kiedyś z nimi.
Jedziemy.
No, ja też miałem, ja też, ja też tak, ja, ale ja, ja też,
to są prawdziwe emocje. Prawdziwe, prawdziwe emocje, moje wewnętrzne dziecko. Yy, projekt, projekt.
Panowie, Marcin,
dobra.
Kurwa, po czterdzieści sekund albo nie, kurwa.
poczekaj, poczekaj chwilę. Puścimy twojego szota, teraz mówi Paweł. Jedziemy, dawaj.
czterdzieści sekund.
I przez wiele sytuacji w moim życiu, przez trzydzieści lat było tak, że utwierdzali mnie ludzie w przekonaniu, że ta agresja i sposób, w jaki załatwiam sprawy, przez to, co widziałem jako małolat, e, działało.
Czekaj, młody starter.
I utwierdzali mnie w tym, bo raz prosiłem, drugi raz prosiłem, za trzecim razem krzyknąłem, nagle zawsze to działało. I dla, ale działało dla ludzi z pewnego środowiska, patologii, która również wychowała się w ten sposób, na którą również krzyczano i to właśnie działało, bo to pamiętali jako młode, młode dzieciaki, zabierali tą, e, e, tą swoją e, wewnętrzne dziecko w dorosłość. I tak ich życie wyglądało. I teraz wyobraź sobie to, że ja e, tak samo projektowałem swoje życie w dorosłości z poziomu tego dzieciaka skrzywdzonego. Nie widziałem inaczej rozwiązań, więc e, każda taka e, utwierdzająca mnie sytuacja utwardzała mnie w tym. I gdybym, zobacz jedną sytuację, gdybym ja do tej dziewczyny, do tej laski powiedział wprost, słuchaj Gosiu, my wykończymy ci to mieszkanie w momencie, kiedy ty posprzątasz je.
Mm.
A dzisiaj wychodzimy, zabieramy rzeczy, daj znać, jak będziesz gotowa. Wszystko by się zmieniło. Nikt by o mnie nic...
To trzeba było tak powiedzieć, Paweł.
Ale dzisiaj to wiem.
No.
Jestem człowiekiem, który...
Twoja reakcja była, wiesz, zbyt przesadna.
Ile, ile to było, ile to było temu?
Moja...
Ile to było temu? Ile to było temu?
Ale, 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 sam, ale sam to przytoczyłeś, Marcin, sam...
Ile to było temu? Ile to było temu? No nie pluj na mnie, kurwa!
Ale przytoczyłeś sytuację, wytłumaczyłem ją, a ty masz pretensje do mnie o to, tak?
Przez, przez no proszę cię, kurwa. No i pluję, kurwa, świnia jebana.
Bo ja tak to rozumiem.
To odsuń się trochę, odsuń się.
Mam cię też pluć? Mam cię też pluć? Mam cię też pluć?
Przepraszam, nie wziąłem chrapaczy ze sobą.
Mówię, nie, masz ten botoks w mordzie i nie panujesz nad y, mimiką twarzy. Bo...
Bardzo dobrze, ale Marcin, zrozumiałeś, czy nie?
Marcin zrozumiał, a
Nie, nie, nie słuchałem cię nawet, nie
I, i
teraz e,
słuchałem cię
teraz, i słuchaj, i, i
obiec...
nawet, nie
tak, i teraz,
Koń...
słuchałem cię nawet zjebie, kurwa.
i teraz przez to, przez to, że cały czas myślałem w życiu,
Puenta.
Do brzegu, do brzegu.
kurwa, robię, czekaj, robię tyle fajnych rzeczy, dlaczego mnie ludzie tak odbierają? I doszedłem e, do tej ściany i zrozumiałem, że ja bardzo źle e, kierowałem i e, emocjami swoimi, jakby emocje rządziły mną, a nie ja emocjami.
Mhm.
I to właśnie szło z poziomu tego małego, rozwydrzonego, e, zlęknionego dzieciaka.
Czyli opanowałeś sobie swoje wewnętrzne dziecko, tak?
No proszę.
Tak, tak i bardzo polecam to
Dobra.
Prze przekaż swojemu,
wszystkim, no.
I tu jest...
To też...
I teraz poproszę e, szota Marcina Wrzoska, tak jak obiecałem.
przekaż swojemu dziecku. Przekaż mu.
Jaki to był szot? Przypomnij.
Yy, to jest wywiadem trzeci. Bo to jesteś, tak, nie, ostatni, Beksę też puśćcie, puśćcie to tak po prostu dla...
No i, za, i to, to też dokończyłem.
<laughs> To było już.
To, to dla beczki puśćcie, kurwa.
Ja nie widzę tu nic śmiesznego, ja widzę tu gościa, który cierpi. I cierpisz, śmie...
Nie, bo nazywasz mnie, kurwa, Beksą, nazywasz mnie Beksą, a jeśli mówię, że to, kurwa, to jest prawdziwa Beksa.
Nie, ale, ale, ale ja, ale, ale...
To jest prawdziwa Beksa, prawdziwa, kurwa, ciota Tyburska. A nazywałeś mnie Beksą? Czemu mnie nazywałeś Beksą, kurwa? Ja nie chcę współczucia, kurwa. Ja nie chcę współczucia.
Wiesz dlaczego? Bo też tam byłem w tym
Dobre?
I
miejscu.
Dobre?
teraz
Ja chcę
I też byłem beksą.
szot z wywiadu.
zadośćuczynienia, kurwa.
Ale mam, masz prawo do
Poprosimy. Poczekajcie,
O,
tego, dzisiaj to
poczekajcie.
oczywiście, oczywiście.
rozumiem, masz prawo.
Stop.
Bokiem, bokiem.
Bokiem. Dobra, ważny dźwięk.
I podgłośnij.
I trochę głośniej, bo nic nie słychać.
O co ci, kurwa, debilu chodziło? O co ci...
Jeszcze raz.
Panowie, od początku i głośniej.
Rafałowi i wszystkim włodarzom Bóg nie po to dał dwie pary
I bokiem.
Nic nie słychać.
uszu.
Czyli koncyliacyjne podejście, siadacie do stołu, rozmawiacie.
Inaczej, uważam, uważam w tym momencie, że Bóg, że
Nic nie słychać.
Nic nie słychać.
mamy taką sytuację, w
W każdym razie
Dobra.
której Rafałowi Po co Bóg?
Tyburska powiedziała, że po to właścicielom Fame Bóg dał dwoje uszu i jeden język, żeby go więcej słuchać. To jest właśnie to też do ciebie się i do
Mhm.
Nie, każdemu nas, każdemu, bo wiesz, rozumiesz?
mnie. A tobie właśnie też. No właśnie, to dlaczego ciebie, kurwa, mieli słuchać?
Tak, ja, ale ja pró- staram się cię zrozumieć, nie przekrzykuję cię, bo słuchaj, Bóg nam dał po to
Ale nie pluj się, kurwa! Ja pierdolę, kurwa, co za, co za kurwa zbotoksowana świnia, nie panuje nad mięśnie, nie panujesz nad mimiką twarzy.
parę uszu, parę uszu i jeden język, żeby więc
Troszkę bliżej.
Nie, bo mnie
Pan Bóg, jeszcze
Ale
pluję, kurwa.
raz powiem ci, Misiu, Misiu, chodź kochany,
reżyserka prosi, by wychodzić ze światła i ten trzeba kadrować. Dawaj.
Mogę wyglądać niekorzystnie.
chodź Misiu, chodź, chodź.
To poczekajcie. Paweł, proszę cię,
Bóg,
Nie pluj się,
nie pluj już,
dobrze?
kurwa.
bo faktycznie poszły strzały, widziałem.
Nie pluj się, kurwa.
A ty teraz, Marcin, proszę cię, chodź bliżej trochę.
Nie pluj się. Jeżeli zainstalujecie tutaj jakąś szybę z plexiglasem.
Wybacz, Marcin. Już ci mówię, tłumaczę, jak to miało wyglądać.
Chodź bliżej.
Nie.
Bóg dał jedną parę u...
Chodzi o kamerę.
Nie pozwolę na siebie pluć. Nie pozwolę na siebie pluć.
Chodzi o kamerę. To słuchajcie.
Teraz to jest to małe dziecko właśnie, z pozycji dziecka, z ofiary. Nie dał mi cukierka i zostanę tu.
Nie, nie będziesz, kurwo, na mnie pluć.
Tak, zostanę tu!
Nie będziesz, kurwo, nie będziesz, kurwo, na mnie pluć.
Tak, zostanę! Mają mnie usłyszeć wszyscy! Moje małe dziecko mają wszyscy usłyszeć!
Nie będziesz, kurwo, na mnie pluć.
Wszyscy mają mnie usłyszeć, że jest mi źle!
Nie będziesz, kurwo, na mnie pluć.
Kurwa, tak, źle mi jest! No pokaż, wykrzycz, wykrzycz go.
Mi jest dobrze, kurwa. Tylko nie będziesz, kurwo, na mnie pluć.
Wykrzycz i pokaż te małe dziecko, które teraz daje o sobie znać.
Nie będziesz, kurwo, na mnie pluć. Nie będziesz, kurwo, na mnie pluć.
Proszę.
Weź to.
Proszę. Małe dziecko i się uspokoi, uwierz mi, uspokój je.
Nie będziesz, kurwo, na mnie pluć.
A zerknij tam, z jakiej to pozycji idzie ten gniew taki.
Rozumiesz?
Czy to już przypomina ci coś z dzieciństwa, ten gniew teraz?
Tak, przypominam. Tak, tak.
Projektuje się, w, to, w tobie to widać.
Już, już, cofam się, cofam się.
Musisz to zrozumieć. Na, na wszystko przyjdzie czas, Marcin. To jakby, jak nie teraz, może daje ci, daj, daje ci jakby dużo siły.
O Jezu! Przypominam sobie! Tyburski mnie, kurwa, uleczył.
Może nie uleczyłem, ale mam nadzieję, że
Kochani, jeżeli chcecie prawdziwej porady psychologicznej, to ściągnijcie tą aplikację, która sponsoruje Ion Minds, kurwa.
Ion Mind, dokładnie. A,
To jest prawdziwe podpowiedzi
tak.
ale to jest
psychologiczne. Nie,
I myślę,
idealna reklama.
nie bierzcie, kurwa,
Jest belka.
tak.
nie bierzcie, kurwa, nie bierzcie z
Paweł, ja mam do ciebie pytanie.
Ja mógłbym to pracować w sumie teraz.
tego idioty, kurwa, lekcji i nie słuchajcie tego idioty, bo on nie ma pojęcia o
Czy uważasz, że...
Mówisz teraz o sobie, ten Marcin.
psychologii.
To twoje słowa nie, w ogóle we mnie nie uderzają, bo one nie są moje, stary.
Tak, tak, tak. O, tar, masz tarczę, masz tarczę.
To jest twoje.
Szkoda, że ja nie mam tarczy na twoją, kurwa, ślinę, jak się plujesz, przez ten zbotoksowany ryj, kurwa.
No widzisz? No na to.
A ostatnio widziałem ten, wiesz co, Paweł, bo powiedziałeś takie słowa i ty to skomentowałeś, yy, dodałeś z tego screena.
No.
Ty, Paweł, powiedziałeś, zdradziłem swoją byłą dziewczynę i ja to akceptuję.
Super, że to, no to.
Hej, super, że to... A ja wy, wy, wybaczyłeś już jej?
Patrz, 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 patrz.
Wybaczyłeś już jej?
Już mówię, bo widzisz, no właśnie zrozumiesz to, Marcin, teraz, patrz, temat akceptacji zdradzę.
Wybaczyłeś już jej? Idioto, kurwa.
Mam to w tematach.
A ty masz to rozpisane.
Ta, mam rozpisane, jakbym zapomniał o tematach, które bym chciał
Ja pier... Nie, kochani, face to face, zapraszam do
Dobrze.
poruszyć, tak?
face to face'a.
Słuchajcie, to nie było ustawione jak coś.
Mogę, mogę ja sobie pójść już, a on będzie dokontynuował monolog?
Nie.
Nie, Marcin, zostań,
Proszę, do face to
No bo, ale
zostań.
face'a, face to face'a.
patrz, a teraz patrz, patrz,
dziesięć minut, dziesięć minut
Ale
patrz,
i...
mi się, kurwa, nie chce tego
patrz jaka jest logika,
Marcin, ale za
słuchać, kurwa.
nie?
to macie też
Nie będziesz pluł.
Ma, e, e,
płacone, musisz tego słuchać.
Za to nie mam
zobacz, teraz
Za to też macie płacone.
płacone, to jest część.
Hubert, zobacz, Hubert, zobacz, zobacz jak to wygląda.
Tak, to jest część twojego kontraktu, siedź tu. No dawaj.
Gość, gość rzuca jakiś,
Ale byłem tu. Byłem?
I, ale musisz jeszcze posiedzieć.
czekaj, gość rzuca jakiś temat i e, o, czy, oczekuje ode mnie jakiejś odpowiedzi. W momencie, kiedy ja chcę zacząć odpowiadać, on mnie przekrzykuje.
Nie, tylko powiedziałem, że jesteś grzybori, kurwa.
Jaki jest to sens, stary?
Że chcę, ja po prostu mogę powtórzyć, dam ci, dam, dam ci dokończyć, tylko, tylko powiem, jakie jest pochodzenie tego.
Jaki? Ja czuję się trochę jak w zoo. Jesteś, no.
Ja powiedziałem, powiedziałem, poprosiłem, poprosiłem po prostu, poprosiłem po prostu, żeby zrobić dodatkowe badania na grzyba, żeby się, kurwa, nie zaraził od ciebie grzybem.
Ja nawet daję ci, weź w moje słowo daję ci. Masz przestrzeń. Tak?
I chuj, a ty zacząłeś się produkować, że zdradziłeś swoją dziewczynę, ale już sobie to przerobiłeś i już jej to wybaczyłeś nawet, kurwa.
No to już. Nie, wybacz.
Dlaczego się Się, Marcin, boisz grzyba, powiedz.
Właśnie Marcin, nie.
No bo kurwa grzyb ma kurwa grzyba, jest nosicielem grzyba.
Jak mogę, mo, jesteśmy przy wybaczaniu, to przede wszystkim ja te wszystkie słowa, które ty do mnie kierujesz, ja ci wybaczam od razu z miejsca.
Cieszę się, bardzo się cieszę.
I teraz jak jesteśmy przy wybaczaniu i, i zdradzie, to przede wszystkim wybaczyłem sam sobie, wiesz?
Amen. Święty kurwa Paweł.
Bo byłem właśnie tym zakrzyktan, tym zakrzyk...
O, o kurwa, to chyba tak nie działa, co? To nie działa tak, że jak walniesz w rogi swoją dupę, to ona ci powinna wybaczyć, a nie ty sobie?
Czekaj. Jak powiesz... Jak...
Może ty jeszcze jej kurwa wybaczyłeś?
Właśnie przez to, że mo...
No kurwa, to jak, gdzie tu jest logika, kochani?
Właśnie przez to, że nie wy... Właśnie przez to...
Logika.
Ale Marcin, nie zrozumiesz.
On robi kurwę z logiki.
Nie zrozum... Dasz mi powiedzieć?
Czekaj, niech powie, bo może tego nie rozumiemy.
Właśnie... Właśnie przez to, że nie wybaczysz sam sobie tej zdrady, będziesz żył w takiej nienawiści do samego siebie i nie będziesz w stanie pokochać siebie, a, a jak pokochasz siebie, uwierz mi, że wszystko się zmieni.
Ty siebie kochasz bardzo, ty siebie kochasz najbardziej, Pawełku.
Nie zrozumiesz dopóki tego, dopóki się na to nie otworzysz.
Pawełku, ty siebie kochasz tak bardzo, ty siebie kochasz
Ale,
Panowie, mam niespodziankę,
tak, tak mocno.
ale, ale teraz nie, teraz słuchaj, bo każdy, bo widziałem, że kilka postów powstało, że Tyburski i robią ze mnie wariata.
dawaj. No. Było, było, było.
Okej, niech będą, niech ze mną robią. Dzisiaj będą się śmiać, jutro będą, jutro,
Jutro też będę się śmiać.
Jest mocny telefon, poczekajcie.
ju, jutro będą e, e, oglądać, e, zaciekawia, zaciekawieni, a później będą chcieli dołączyć i będą podziwiać, ale nieważne, teraz nie oczekuję tego od nikogo.
A jakiś ziomek mi napisał, że, że czemu wyjebałeś go na pieniądze z Barbera w Kielcach jakiś.
Mam akceptację, czekaj, mam, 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 mam akceptację, no zaraz, zaraz pogadamy też o tym.
Ale to po telefonie zaraz, dawaj.
Nie ma sprawy. I mam, mam akceptację na to, że, że tak może być, w ogóle to mnie nie rusza. Zdrada to jest coś, co na pewno, kurwa, jest nieprzyjemną rzeczą i ja wybaczyłem sobie, a nie... I każdy to tak opatrznie trochę, bo to trzeba w głębiej zajść, bo słowa nie są tylko słowem, tylko one mają moc, głębszą, e, głębszą myśl chciałem przekazać tym, że akceptuję to, że tak było i nie karcę się tym i nie idę przez życie i nie obwiniam wszystkich dookoła, że tak było. Ja zaakceptowałem, że taki byłem, wtedy inaczej nie potrafiłem, Marcin.
I dobra, a teraz, Paweł, mamy telefon do ciebie chyba, z tego co wiem, na linii Tazy.
A dzisiaj... O!
Twój przyjaciel.
Jestem?
Siema, siema Tazy. Z tego co wiem, to ty chciałeś do nas się dodzwonić, więc strzelam, że masz pytanie pewnie do Pawła
Tak.
I chciałbym poruszyć ten Barbera, ten
Tyburskiego. Zaraz
Tak, tak, tak.
Barbera,
Dobrze, Paweł,
to poruszymy, obiecuję
dobrze?
cicho, zaraz, zaraz ja mówię.
ci.
Bo nie chciałbym, żeby nie,
Obiecuję ci,
Paweł, cicho.
nie było zapomniane.
obiecuję ci, że to poruszymy.
Mam chwilę.
Dawaj Tazy, mamy chwilę.
On się bije z Wrzoskiem ogólnie, a Paweł jak dzisiaj do mnie jakieś głosówki wysyła.
Tak.
Takie kurwa cię jakby wiesz, chciał podrywać.
Czy jesteś gotowy?
Wysyła...
Czekaj, bo mam gotowy.
No czekam go.
Ty walczysz z Wrzoskiem, a do mnie jakieś głosówki wypisujesz gejowskie.
Zaczekam.
O co ci
No.
Do, do mnie też wypisuje, kurwa!
chodzi w ogóle? Walczysz z Wrzoskiem, a do, do mnie coś wypisujesz.
Mordo, do mnie też.
No, Tazi,
Dlaczego wysyłasz głosówki do
Bo
pytam się,
Taziego?
konia sobie pewnie tej tazy, on se konia walił
pytam się, czy będzie, czy
I jeszcze pierdol...
wtedy, ty.
będzie gotowy na naszą walkę, bo już raz uciekł z, z
Ko, koniówę, koniuwa była bita.